Cześć moi kochani, z tej strony Miss Kremówka i mamy godzinę drugą w nocy, dzisiaj właściwie, bo dzisiaj to oglądacie, jeszcze to będę dzisiaj montować. E, powiem Wam, dlaczego nie śpię. Nie śpię dlatego, że wstałam dzisiaj mega wcześnie, w związku z tym położyłam się też mega wcześnie spać po dwudziestej pierwszej i po prostu obudziłam się o północy i od tamtej pory nie mogę spać i siedziałam dwie godziny na YouTubie, oglądając filmy różne, przeróżne, wrzucając foty na Instagrama i stwierdziłam, że po prostu mam ochotę nagrać vloga, ponieważ dzisiejszy poranny vlog, który dla Was nagrałam, był po prostu klapą totalną, bo przez piętnaście minut jadę samochodem i nie mówię nic konkretnego, więc chciałabym Wam po prostu opowiedzieć to, co chciałam Wam przekazać rano. Wczoraj rano odwoziłam Tomka do szkoły, bo musieliśmy jechać jeszcze później do miasta i nie mielibyśmy jak się z samochodem zgrać, bo jakby on zabrał samochód, musiałabym jechać autobusem, a autobus w mojej wsi odjeżdża po prostu genialnie w weekendy, chyba cztery razy tylko. I akurat jeden odjeżdżał półtorej godziny za wcześnie, drugi półtorej godziny za późno i nie mogliśmy się totalnie zgrać, jeśli o to chodzi. Ja pojechałam rano, go odwiozłam, więc idąc spać o piątej rano, z kolei musiałam wstać o godzinie siódmej trzydzieści, co było dla mnie po prostu kaput. Później wróciłam, położyłam się jeszcze raz spać i zespałam koniec końców. On mnie obudził, że już skończył lekcję, ja dopiero wstałam, się musiałam wykąpać, pomalować, wyszykować, wszystko w pół godziny załatwiłam, słuchajcie. Jestem mistrzem po prostu. Fakt, że śniadania nie zjadłam, ale, ale jestem mistrzem, bo mi się udało. Chciałam Wam powiedzieć jeszcze, co mi się przytrafiło z kolei w piątek. W piątek był taki dzień, że był we Wrocławiu Polonez dla Fredry i tak dalej, ale po południu miałam korepetycję z chemii i po tych korepetycjach z chemii, ponieważ było po drodze, wstąpiłam sobie do centrum handlowego Marino we Wrocławiu i tam wstąpiłam sobie do McDonalda na taką jakąś kolację typu burger i cola, i bo miałam ochotę na kolę, więc do, przy okazji zjadłam burgera. Wow. Zamówiłam sobie wszystko. No i ja tam stoję, czekam. Tomek akurat rozmawiał gdzieś tam na, na zewnątrz z, przez telefon, wrócił. Ja tam po-, zamieniłam z nimi dwa, z nim dwa słowa, po czym wyświetlił się nasz numerek na ekranie. Podeszliśmy, pani nam podała tacę, myśmy tą tacę wzięli, po czym obok mnie tam przez cały czas stało kilku chłopaków i bierze, idziemy tą tacę, Tomek idzie pierwszy, ja idę za nim, nieogar totalny, kurtka, komórka, druga komórka Tomka, yy, co tam, druga <laughs> kurtka, torebka, wszystko, wszystko po prostu tak. Po czym jeden z nich do mnie mówi, z tych chłopaków oczywiście, do mnie mówi: przepraszam bardzo, pani jest youtuberką. I tak spojrzałam na nich, mówię, Tak, no bo nie wiedziałam, co mam powiedzieć kompletnie. I wiecie, to jest dziwne uczucie yy, zawsze, jeżeli ktoś mnie rozpoznaje. I ludzie naprawdę, kurczę blade, jak mnie spotkacie gdzieś, to śmiało podbijajcie, pogadamy sobie chwilę, bo ja naprawdę zawsze dla moich widzów znajdę czas. Jak ktoś mnie tylko spotka, to kurczę, nawet zapytajcie, czy to, czy to ja, czy nie ja, no bo jeżeli ktoś podobny, no to się zdziwi może, ale nikt nie będzie miał do was o to pretensji, że się pomyliliście, a, a może traficie na mnie, ja będę bardzo, bardzo szczęśliwa, że będę mogła z wami porozmawiać na przykład. Jeszcze jedna sprawa, bo od pół roku ponad mamy z Tomkiem skrytkę pocztową i na tą skrytkę pocztową możecie wysyłać listy, kartki, paczki, cokolwiek chcecie, bo my y, bardzo lubimy dostawać korespondencję od naszych widzów. Dlatego <clears throat> bardzo chętnie przeczytamy wszystko, co nam wyślecie, a jeżeli dołączycie do tego listu czy paczki kopertę zaadresowaną do Was z naklejonym znaczkiem, to też bardzo chętnie odpiszemy. No tych listów jest za dużo, żebyśmy mogli kupować znaczki i koperty dla każdego, bo byśmy po prostu zbankrutowali, ale naprawdę odpisujemy na wszystkie, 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 wszystkie listy. I, i, i cóż, i chciałam Was po prostu zaprosić, żebyście pisali do nas. Tak, adres będzie w opisie i pewnie będzie tu na ścianie, bo to jest świetne miejsce do umieszczenia adresu. Z tyłu jest mój kod. No i zapraszam Was też do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, bo mało osób o nim wie, chyba patrząc na cyferki. I tam naprawdę jest dużo fajnych rzeczy. Tak, naprawdę dużo fajnych rzeczy można przeczytać, się dowiedzieć o mnie. Wszystko na dziś. Trzymajcie się, moi kochani. Do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że niedługo i mam nadzieję, że Wam się dzisiejsze Simsy podobały. Naprawdę. Trzymajcie się, kocham Was bardzo mocno. Pa, pa.